Nie wyobrażałem sobie żadnego szczególnego sposobu czy metody na nadrobienie zaległości. Dochodzę do wniosku, że dwa-trzy wpisy dziennie kilka tygodni sprawią, że dogonię datę w kalendarzu. Po dzisiejszej pierwszej noworocznej praktyce porannej czuję dziwny spokój. Nie bez wpływu na to pozostaje zapewne fakt, że sporo dni miałem swobodniejszych, nieokupioną standardową ilością stresów i napięć. Czuć też, że to nowe rozdanie sprawia, że ciężar wszystkiego, co zawierał w sobie rok dwa tysiące dwudziesty piąty, tam zostało, a tutaj w nowym roku jest przestrzeń na inne rzeczy lub te same rzeczy inaczej. Pewne zmiany stają się konieczne, nieuniknione wręcz i w momencie, kiedy już nie ma innego wyjścia, zmiany, nawet te niekomfortowe, zaczyna się postrzegać bardziej jako nową sposobność do treningu adaptacji i elastyczności zamiast niechcianej udręki. Ponadto czuję, że utkwiłem w pewnych niekorzystnych układach bardziej z przyzwyczajenia niż z konieczności. Ten moment przejścia, tranzycji wydaje się być niepokojący i straszny, kiedy kompletnie nie wiadomo, co przyniesie. Istnieje obawa, że może przynieść coś gorszego, tak samo jak niemałe prawdopodobieństwo, że przyniesie coś dobrego, zwłaszcza jeśli się ku temu dołoży własnych starań.